Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie odblokować skina Reżyser Buzz, ponieważ jest to skin z Ligi Mocy, a ona kończy się za jakieś 5 czy 6 dni chyba, więc przyszedł ten moment, kiedy odblokuję sobie właśnie tego skina. Zazwyczaj odblokowywałem go w pierwszych dniach sezonu, ale jako że teraz mało gram, no to trochę mi to zajęło i aktualnie mam, uwaga, uwaga, 58 winów, jeśli się nie mylę, tak jest, więc no jak zagramy jeden mecz, wygramy w dwóch rundach, no to będziemy mogli już kupić tego skina reżysera Buzza i sobie go oczywiście przetestujemy, ale jeszcze zanim zaczniemy, no to standardowo strzelcie łapeczkę w górę, oprócz tego zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić, moi drodzy, i dajcie znać w komentarzach, to jest akurat ważna informacja, czy chcielibyście live'y z FIFA 2022, ponieważ pobrałem sobie ją ostatnio, trochę zacząłem grać na drugim kanale, na kanale Panda Off, myślę, że wrzucę jeden testowy odcinek, zobaczę, czy wam się spodoba. Jeżeli wam się spodoba, będzie ich więcej, więc śledźcie również drugi kanał, wszystkie linki znajdziecie w opisie, oczywiście również kodzik Panda w sklepie i moi drodzy, lecimy już z meczykiem. No i oczywiście zapraszam was również na mojego Instagrama, tam wrzucam jakieś zdjęcia czasami, wrzucam relacje i inne takie typu rzeczy. I również możecie wpaść sobie na mój sklep, czyli crpshop.pl po fajne bluzy, podkoszulki i inne tego typu rzeczy. Dobra, mamy plażowy futbol, okej, brawlballik będzie grany, więc ja bym sobie zablokował takiego Stu, bo on mnie czasami wkurza, szczerze mówiąc. A ja wybrałbym sobie Tarę. Czy mi się to uda? Zaraz zobaczymy, bo jest taka szansa, szczerze mówiąc, gdyż nie zablokowali Tary na szczęście. Mamy El Primo, dobra, nie wiem, czy on jest już tak dobry jak wcześniej, bo tak jak mówię, mało gram teraz. Nie wiem, czy wy też tak macie, że mało gracie w tego BS, ale jakoś, no nie wiem, znudził mi się BS, gram w niego już ponad 4 lata, więc no znudził mi się już po tym czasie po prostu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Czekam na kolejny update'ik, ale myślę, że i tak jakoś to nie przywróci tej popularności Brawl Stars moim zdaniem. Dobra, wybieramy sobie tą Tarę. Jeszcze oprócz tego wybrałbym sobie tak, ten Star Power i ten gadżet. Dobra, myślę, że to będzie dobre. No i zobaczymy, czy uda nam się wygrać. Mamy El Primo, mamy Sandy, więc szczerze mówiąc nie najgorsze te postacie. Tam mają Bibi, Spike'a na 11 poziomie i Mortisa, więc też mają dosyć dobry skład. Szczególnie ten Spike z Bibi mogą nas tutaj zaorać. No ale zobaczymy, zaraz się wszystko okaże. Musimy wygrać dwie rundy. Jeśli nie uda się teraz, no to oczywiście zagramy kolejny meczyk i wtedy spróbujemy znów odblokować tego reżysera Buzza. Ale może akurat uda nam się w pierwszej rundzie, znaczy w pierwszym meczu, więc zobaczymy. Na razie tak, ten wziął sobie piłkę, Bibi pokonana bardzo ładnie. Polecimy sobie tutaj na Spike'a, Mortis tam jeszcze wypuścił tą piłkę, lecimy od góry może na nich. Zobaczymy, czy coś to da. Dobra, ta Bibi tutaj jest. Spike'a jeszcze musimy poobijać i uważać na niego, bo on ma 11 poziom, więc strasznie mocno bije. Ale dobra, Bibi tutaj idzie, atakuje nas. Mortis gdzieś padł chyba, bo go nie widzę. Tak, dopiero co się zrespił. Teraz tak, ja mam loa. Bibi chyba padnie. Nie, no ona mnie zbiła tym ultem, naprawdę. Ja nie mogę, dobra, tak nie. Nie, Mortis, co ty zrobiłeś? On już mógł trafić bramkę. Był na prosto, ale się odbiło, kurczę, od ściany. Nie, no Mortis. Co on odwalił? Znaczy Mortis, El Primo. Mortis tam akurat z ich drużyny dobrze to zrobił, ale no nasz El Primo trochę zepsuł, nie powiem, że nie. Dobra, podaj mi, podaj mi, podaj mi, podaj mi, no podaj mi. No Jezu, czemu ty mi nie podajesz? Nie mogę, dobra, czekajcie, ulcik taki. Dobra, Bibi niestety tylko siadła, szkoda, myślałem, że Spike'a również się uda. Jest, El Primo trafił, odrobił straty, udało mu się trafić bramkę, bardzo ładnie, lecimy dalej. Minuta 17 do końca pierwszego meczu. No ale na razie to my wygrywamy, więc jest dosyć dobrze. Teraz tak, okej, on powybijał, nie walnął tego ulta na szczęście. Tutaj Spike walnął sobie swojego ulcika natomiast. Okej, tutaj Sandy bardzo ładnie, jeszcze mamy to. Tutaj przerzuca El Primo, bardzo dobrze, dzięki temu piłka została wypuszczona przez Bibi. Skacze El Primo, jest przyspieszony, czy uda mu się trafić kolejny raz? Niestety chyba nie, chociaż może akurat ja pomogę, jeszcze Bibi tutaj zultowałem. Szczerze mówiąc niechcący, bo chciałem Spike'a. Dobra, El Primo trafia, mamy 2-0, bardzo ładnie. Lecimy z kolejnym meczem i już mamy 59 winów, więc nawet jeżeli przegramy tą rozgrywkę, te dwa kolejne mecze, no to w kolejnym wystarczy nam, że zrobimy tylko i wyłącznie jednego wina, ale mam nadzieję, że uda nam się wygrać również ten meczyk. Taki rewanż w tym momencie. O, ale mi wsadził bombę, masakrę. Ile to walnął? Z 2300 chyba damage'a, więc dosyć sporo. Sandy jeszcze użyła gadżetu, bardzo ładnie. El Primo tam ma piłkę i ulta, jeśli się nie mylę, więc on może tam dużo zdziałać, więc to może być dosyć dobre. Teraz tak, no niestety te boty są o wiele słabsze aktualnie. Dobra. Nie, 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 nie. Podaj, podaj. Dobra, pięknie, ja podam El Primo. Dobra, podałem El Primo. Jeszcze Bibi się zamachnęła. Porobiłem bardzo ładnie, 1900 HP dostała. Jest, El Primo trafił kolejną bramkę. 1-0 wygrywamy, lecimy. Jeszcze jedna bramka i mamy to. W tym momencie odblokujemy sobie Buzza, a dokładniej reżysera Buzza, czyli skina do niego. Dobra, tutaj taki ulcik myślę, że siądzie w miarę spoko, bardzo ładnie. Teraz tak, podałbym sobie to tam. Tutaj jeszcze możemy coś takiego walnąć. No niestety El Primo tam nie złapał tej piłki, przez co nie mógł trafić, ale Sandy jeszcze coś próbuje. Niestety teraz już padła, El Primo jeszcze tam jest, ja spróbuję tutaj bardziej obronić, bo widzę, że się zbliżają do naszej bramki, co jest trochę niezbyt spoko. A i Mortis mnie porobił. Ciężko będzie, coś mi się wydaje, że zaraz nam trafią bramkę. Minuta 13 do końca. No nawet jeżeli nie trafimy kolejnej bramki, wystarczy, że po prostu przeczekamy z tą jedną i będziemy mieli zwycięstwo. Dobra, padło to coś, <laughs> czyli Quodo Spike, to jest ten nowy skinek. Dobra, masz El Primo piłkę, bo ja i tak nic nie zdziałam raczej. No on też niestety nic nie zdziałał. Dobra, 54 sekundy.
Czyli już poniżej minuty. Dobra, Bibi, oj, wywalę? Dobra, wywaliłem tą piłkę, więc git. El Primo skacze. Dawaj, El Primo, przerzuć go. Oj, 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 teraz niestety Spike chyba trafi, a ja mam jakieś lagi z netem. Nie wiem, co się stało. Zazwyczaj nie mam żadnych lagów. Dobra, El Primo ma tam piłkę, ma również ulta. Spike'a spróbujemy przytrzymać, żeby nie obijał El Primo. Dobra, ten Spike, aj, niestety mnie porobił, ale zobaczcie, 27 sekund do końca, została Sandy. Bibi tutaj idzie z boku, ona może trafić niestety, więc trzeba będzie uważać. Dobra, na szczęście udało mi się zrespić w idealnym momencie, 17 sekund do końca. Spróbujemy coś takiego, dobra, cyk, jeszcze tutaj walimy sobie ulcika, bardzo ładnie. Spike jest tutaj i on trafi. Nie, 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 no nie wierzę w to, czemu? 5 sekund do końca i akurat ten Spike trafił, naprawdę. Dobra, teraz musimy się już naprawdę skupić, ponieważ no, jest 1 do 1 i od tego zależy, czy wygramy ten meczyk, czy jednak go nie wygramy. Dobra, tutaj został porobiony ten Mortis bardzo ładnie. Spike maloła, więc to też jest dobra nowina dla nas. Dobra, Spike leży, nie, jednak nie padł, ale mało brakło. No nie, no czemu on mi podał tą piłkę? Nie wierzę w to, co on w ogóle zrobił. I teraz Mortis trafi na pewno, bo on ma ulta. A jak ma ulta, no to będzie mógł z daleka sobie trafić. Jest, na szczęście udało mi się wybronić jakimś cudem, bo Mortis kopnął idealnie do mnie. Dobra, 30 sekund do końca, no obyśmy wygrali ten meczyk. Obyśmy go wygrali. Dobra, Bibi tutaj, tylko nie traf bramki. Okej, bardzo ładnie, jesteśmy w trójkę na jednego. Spike został jedynie w obronie. Mogę jeszcze ulta w razie czego walnąć. Robię coś takiego. Dobra, i wchodzimy sobie do bramki na spokojnie, bardzo ładnie. Udało mi się strzelić decydującą bramkę i w tym momencie wygrywamy sobie ten meczyk. I zobaczcie, wbiliśmy również diamenta dwójkę, ale oprócz tego odblokowaliśmy możliwość zakupu reżysera Buzza. Pokaż ofertę, jak widzicie Buzz do kupienia za 25 tysięcy star pointsów i póki co wszystkie skiny z Ligi Mocy ja kupiłem. One oczywiście znikają wraz z sezonem, więc jeżeli nie wbiliście tych 60 winów, to musicie to zrobić przed końcem sezonu, inaczej nie będziecie mogli kupić tego skina. Ale dobra, nie przedłużajmy. Uwaga, uwaga, kupujemy reżysera Buzza, proszę bardzo. Mamy go odblokowanego. Teraz tak, gdzie my mamy Buzza? I walniemy sobie może jakieś szybkie solo. Gromem, jak widzicie, nawet nie grałem, więc no lipa, <laughs> szczerze mówiąc, no tak jak mówię, nie gram za bardzo aktualnie w BS-a. Gdzie my mamy Buzza? Tu jest Buzz, dobra, jest Buzz, jest zły Buzz i jest również reżyser Buzz, więc sobie go wybierzmy. I zagramy, moi drodzy, a zagrajmy solo na szybko, żeby po prostu sprawdzić te jego ataki, jak to wszystko wygląda. Więc lecimy szybkie solo na poziomie około 700 pucharków, więc nie jest to jakoś mega dużo, ale przez to, że teraz mniej gram, no to może będzie mi troszeczkę ciężej. Dobra, po pierwsze ataki ma bardzo fajne, podobały mi się, one są tylko troszeczkę zmienione, jeśli się nie mylę, on takimi banknotami jakby strzela, więc w miarę spoko to wygląda. Ten chce już się ze mną teamować, no ja nie bardzo, szczerze mówiąc, chcę się z tobą teamować. Dobra, jest przypał w tym momencie i to duży nawet, ale on zbejtował, kurczę, znaczy zbejtował, zepsuł. Ej, jak on mnie trafił?
Co jest? On mnie strzela przez ściany. Przecież ja byłem za ścianą. Ja wiem, że dawno nie grałem w BS, ale nie, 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 tak nie skończymy. Co to miało być w ogóle? Jakim cudem on mnie trafił, jak ja byłem dwa razy za ścianą? Nie no, ten search teraz jakiś zepsuty jest. Przecież tak nie było, to jest niemożliwe. Ja byłem ewidentnie za ścianą, nawet nie wychyliłem się ani trochę. Dobra, Mortis, no ty akurat padniesz. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, leżysz bardzo ładnie. Nie zauważyłem, jak wygląda ta rolka taka, co jest wystrzeliwywana, ale może akurat nam się zaraz jeszcze uda. Więc tak, tu jest jakiś Frank. No nie, no czemu mam lagi znowu? Co jest grane? Kolejny Frank. Dobra, okej, ta rolka w miarę spoko wygląda, nie trafiłem, co prawda, ale chciałem sobie zobaczyć tą rolkę właśnie, jak to wszystko wygląda i w miarę spoko się to prezentuje. Skinek fajny, no 25 tysięcy star pointsów, więc wiadomo, nie każdy sobie będzie mógł go kupić, ale warto przynajmniej sobie odblokować te 60 winów, bo jak już je odblokujecie, no to wtedy tego skina możecie kupić, nie wiem, nawet za rok, obojętnie kiedy. O, i teraz ginę chyba. No i ginę. No nie wiem, co jest, jakieś lagi totalne są na tym solo, nie wiem, co się w ogóle stało. No ale dobra, moi drodzy, myślę, że na tym sobie skończymy. Odblokowaliśmy tego reżysera Buzza i o to mi chodziło, moi drodzy, tak się on prezentuje jeszcze w lobby. No i spróbujemy niedługo dobić koniec karnetu, bo zobaczcie, zostało jedynie 10 dni, a ja jeszcze nie skończyłem tutaj tego karnetu. Co prawda, no mało mi zostało tych poziomów, bo jakieś ile, 8, 9, więc spróbujemy sobie to niedługo dobić. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wpadajcie na mój drugi kanał, czyli kanał Panda, wpadajcie również na mojego Instagrama, czyli Pandzia Podłoga Gaming, macie go również teraz na ekranie, więc gorąco zapraszam. No i oprócz tego możecie wpadać na mój sklep, czyli crpshop.pl, jeżeli chcecie jakieś moje bluzy, podkoszulki czy inne tego typu rzeczy, gorąco wszystkich zapraszam. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!